Witam. Też w związku z tym moim pięcioleciem, <laughs> po 5 latach to się magistra dostaje, tak? To ja powinienem sobie też jakiegoś tam magistra narysować. <laughs> Albo i doktora, profesora. Śmieję się oczywiście, to wszystko jest w wielkim cudzysłowiu. Natomiast, no dobra, 5 latek minęło na tym całym moim kanale. Nagrałem już filmik o moich różnego typu akcjach politycznych i tej mojej działalności, w jaką chciałem wejść. Teraz króciutko o tym, jak ja tutaj widzę. Słuchajcie, no patrzę na moją konkurencję, konkurencja nieźle sobie daje radę. Wiadomo, kupa jest tam już i weszła ta takie tak zwanych botów, cudów, niewidów. Jeżeli chodzi o mnie, mam dwie zasady, jeżeli chodzi o konkurencję z YouTube'a. Pierwsza to jest taka mniej ważna, to jest takie moje z dzieciństwa, tak, z mojej młodości przekonanie, że facet powinien mieć prawo jazdy. W mojej wsi <laughs> były dwa samochody, a wszyscy mieli prawo jazdy. <laughs> Oczywiście wszyscy pełnoletni. Taka była zasada, że facet musi posiadać prawo jazdy. Dzisiaj patrzę na youtuberów, którzy nie mają prawa jazdy i tak dalej. I powiem tak, spotkałem na swojej drodze też bardzo fajnych ludzi bez prawa jazdy. Nic do nich nie mam, to tylko taka moja zaszłość z mojej młodości i nie jest to główny jakiś motyw, dla którego ja nie uznaję, może tak, nie oglądam. Powiem, nie oglądam, nie interesuję się tego typu youtuberami, czy różnego typu publicystami, bo są tacy publicyści, to tak dyskutują tu, prezes. Dobra, nieważne, odjechałem. Ale ważniejszy punkt. Słuchajcie, mam drugą zasadę, jak tylko wszedłem w YouTube, to są tak zwane te dramy. Bo ja 5 lat temu drama, to drama youtuberów, okazało się, że to nie są do końca dramy. Słuchajcie, są youtuberzy, którzy zakładają w realu procesy cywilne drugim youtuberom. I przyjrzałem się temu. To było na początku mojej działalności i od tamtej pory kasuję. Ja nie oglądam. Oni mają po setki tysięcy wyświetleń. Takich youtuberów nie oglądam. Po prostu nie interesuje mnie, co ten człowiek ma do powiedzenia, kim on jest. Jeżeli założył jeden youtuber drugiemu youtuberowi proces cywilny, wygrał, nie wygrał, przegrał, ty możesz mu na YouTubie, czy tam sprostować, chyba że cię tam dogłębnie, to okazuje się, że czasami te procesy w ogóle nie były, youtuberzy w ogóle nie założyli procesów, że został jakoś tam ubliżony, jego rodzina została naruszona. Nie, nie, on cywilnie, bo on chciał zniszczyć drugiego youtubera, bo ten tam mu kłamstwo zarzucił, a to nie było kłamstwo, jakiś tam bzdet. Ale bzdet skończył się na rozprawie sądowej, gdzie ten na przykład wygrał, tamtego go zaczął o odszkodowanie i tak dalej, i tak dalej. Tego typu gości nie szanuję. No powiem więcej, nie szanuję. Nie wiem, kim oni są. Pojawiają się nowi. Czasami sprawdzam, kto to jest. Jeżeli się okazuje, że jest to gościu, który tylko i wyłącznie żeruje na tym YouTubie, żebrze na tym YouTubie, no ale wiecie, spoko luz, spoko luz, jeżeli to jest też forma, wiecie, żebractwo też jest formą pewnej działalności. To takich nie szanuję. Jest drugi, i to było tyle. To są dwa punkty, których ja odnoszę się do mojej konkurencji. Co do teraz zbierania kasy. Ja <laughs> no nie jestem, no nie potrafię żebrać, no nie potrafię <laughs> żebrać tak jak inni. Każda złotówka się liczy, i to będzie zmiana, znaczy nie będzie zmiana, że ja będę, nie będę żebrał. To się odniosę się właśnie do stanu klasy średniej, klasy nowobogackich, klasy bardzo bogatych i do zwykłych zjadaczy chleba, zwykłych, prostych ludzi. Ale to omówię może w następnym filmiku jeszcze, bo już za długo to się ciągnie. Także to by było tyle na temat konkurencji. Nie mam żalu. Są youtuberzy, którzy bardzo honorowo, kulturalnie, oglądam też takich, że mam ich zasubskrybowanych, którzy tam króciutko, jeżeli możecie, wesprzyjcie, nie ma problemu. I tyle. I ja takich szanuję, on tam się nie narzuca. Natomiast wspomina bardzo dobrze, też z tego nieźle może żyje, nieźle, a może tylko tak, że żyje, że w miarę dobrze, ale się z tym nie narzuca. W porządku, nie ma problemu, nawet oglądam takich, co się narzucają, ale to już wiadomo jak jest. Także tu będzie też zmiana formy, ja tam narzucać się nie zamierzam. No dobra, to było tyle. To teraz jeszcze następny filmik będzie właśnie o tej kasie. O kasie, bo już nagrałem film o sobie po 5 latach, o moich inicjatywach. Teraz w kwestiach właśnie walki na YouTubie. A teraz będzie następny filmik o kasie.